Paper Mario to naprawdę fajna gra. Zakładając, że jesteś ultrafanem Mario, albo masz tak około dziesięć lat.
Zagrajnik T V.
Cóż, ja jestem ultrafanem Mario, zaś moje wewnętrzne dziecko ma się doskonale, a jednak moja pierwsza reakcja na zwiastun nowego Paper Mario była mniej więcej taka. Aha, więc to jest pierwsza gra, która ma uświetnić trzydziestopięciolecie wąsatego hydraulika? Nie odnowione Mario Galaxy na Switcha, albo odnowione Super Mario Sunshine na Switcha, albo zupełnie nowa część dwa D lub trzy D na Switcha, tylko Paper Mario? Ech. Powód, dla którego Paper Mario początkowo nie wzbudzało we mnie żadnego entuzjazmu, jest prozaiczny. Nigdy wcześniej w żadne Paper Mario nie grałem. Jako że między Game Boyem Advance i Switchem nie miałem żadnej konsolki Nintendo, seria zupełnie mnie ominęła, ale prawdę mówiąc, jakoś nigdy nie było mi z tego powodu żal. Quasi R P G-owe Mario? Serio? Więc patrzyłem tak na ten zwiastun i myślałem, Boże, trzeba będzie w to zagrać. No, trzeba będzie, bo ogrywam każdego Mariana na Switcha i fajnie, gdyby na kanale pojawiła się recenzja. A potem, niedługo przed premierą, Nintendo pokazał pierwsze gameplaye i już zupełnie odechciało mi się grać. Bo brak voice actingu, bo walka wyglądająca na nudną, bo jakieś to takie wszystko eh. I w ogóle na czym ta gra ma polegać? Więc gdy w końcu, dokładnie w dniu premiery, przyszedł do mnie egzemplarz recenzencki od Nintendo, wkładałem cartridge do Switcha tylko z poczucia obowiązku i bez ani krzty podjarki. I cóż, początek gry taki właśnie był, nie wzbudzający większych emocji. Głównie przez brak voice actingu. Serio, mamy dwa tysiące dwudziesty rok i nadal powstają gry, w których dialogi trzeba czytać. Tym bardziej było mi szkoda, że w grach z Mario, zazwyczaj pozbawionych głębszej fabuły, nigdy nie ma szans na usłyszenie większej liczby kwestii mówionych, a tu nareszcie moglibyśmy usłyszeć wszystkie te znane i kochane od lat postacie, jak przekomarzają się, dowcipkują i po prostu gadają. No cóż, nie tym razem. Tym razem musimy zadowolić się tym. Równie tak sobie przedstawiał się wstęp do historii. Oto Oli, zły król origami, poskładał w origami księżniczkę Peach, ale oczywiście chce poskładać w origami cały świat. Powstrzymać jego zapędy chce rzecz jasna Mario, a tym razem pomagać mu będzie w tym Olivia, dziewczynka z origami i siostra Oliego. Ot Marianowy banał, który absolutnie nie przeszkadza w standardowych grach serii, w których chodzi tylko o gameplay, ale sprawiający nie najlepsze wrażenie w grze, która rzekomo ma bazować na fabule. No i trzeci zgrzyt, sama rozgrywka. Pierwszych kilka godzin gry toczyło się otóż dość leniwie, a zabawa polegała na łażeniu po raczej niewielkich lokacjach, uderzaniu we wszystko co się da, w nadziei znalezienia kolejnych toadów, czytaniu całego mnóstwa nieudźwiękowionych dialogów i walkach w kręgu, do czego jeszcze wrócimy. Pierwszy akt gry, tak mniej więcej do momentu zniszczenia pierwszej czerwonej serpentyny, jawi się więc bez szału i bez trudu mogę sobie wyobrazić graczy, którzy nawet go nie ukończą, rzucą grę w kąt, względnie szybko ją sprzedadzą, by odzyskać choć część poniesionych kosztów. Sam pewnie nie miałbym motywacji, by grać w nią dalej, gdyby nie to, że planowałem przygotować o niej materiał. Więc chcąc nie chcąc, ogrywałem Paper Mario dalej. I coraz bardziej zaczynałem się w tę przygodę wkręcać, aż nawet nie zdając sobie sprawy, w którym dokładnie momencie, zacząłem się bawić przy Paper Mario naprawdę dobrze.
Teraz myślę, że ten moment nastąpił wtedy, gdy całkiem zapomniałem już o braku voice actingu i zacząłem w pełni doceniać największą zaletę Paper Mario, czyli właśnie fabułę. Bo historia, gagi i postacie są tu, cóż, po prostu świetne. Każdą postać w świecie gry, a tych jest multum, można zagaić i każda podzieli się z nami jakimś celnym one-linerem, który spowoduje, że przynajmniej uśmiechniemy się pod nosem. Jeszcze fajniejsze są postacie istotne dla fabuły, takie jak towarzyszący nam przez jakiś czas Bomb Bobby, który próbuje odzyskać swoje wspomnienia, wiecznie niedoceniany Kamek, w gorącej wodzie kąpany Bowser junior, rubaszny, ale i jowialny Bowser we własnej osobie, czy pojawiający się od czasu do czasu wiecznie zabiegany fajtłapowaty Luigi. Show kradnie jednak Olivia, zwykła mała dziewczynka origami, jak sama zwykła o sobie mówić. W przeciwieństwie do swojego brata wcale nie czuje wyższości względem płaskich mieszkańców papierowego świata, a wręcz przeciwnie. Jest nimi zachwycona. Pełna optymizmu i ufności zagaja każdą napotkaną postać, a choć zawsze ma dobre chęci, zazwyczaj udaje jej się walnąć jakąś gafę wynikającą z jej nieznajomości papierowego świata i panujących w nim zwyczajów. Jest przy tym arcymiła, słodka, urocza i dowcipna, więc niemal każda z jej bardzo licznych kwestii wywołuje na naszej twarzy uśmiech. Sam bym w to nie uwierzył, ale autentycznie Oliwię polubiłem i mam wrażenie, że nie tylko ja, bo choć Mario przez całą grę nie wypowiada ani słowa, to widać, iż między nim i Oliwią zawiązuje się podczas przygody prawdziwa przyjaźń. I jasne, zdaję sobie sprawę, że trudno uwierzyć w to, że taka bajkowa, prosta giereczka w świecie Mario może być aż tak dowcipna i pełna polotu, no ale jest. A nawet jeszcze bardziej, bo wierzcie albo nie, grając w Paper Mario, co chwila szczerzyłem się do ekranu jak głupi i nie mogłem wyjść ze zdumienia nad tym, jaką pomysłowością wykazali się scenarzyści gry, wymyślając kolejne, coraz to bardziej absurdalne gagi. Mniej więcej od drugiego rozdziału gry, gdy w jesiennych górach trafiamy do stylizowanego na zamek Sioguna parku atrakcji, widocznej zmianie ulega też formuła rozgrywki, która od tego momentu z każdą chwilą jest w jakiś sposób odświeżana. Rozgrywka przestaje się ograniczać do ułażenia, gadania, szukania toadów i walk, a na każdym kroku zaczyna czymś zaskakiwać. I tak w ciągu całej przygody walczymy z wielkimi Paper Macho. Spływamy łódką w dół wartkiej rzeki, odwiedzamy dom ninja, w którym naszym celem jest odkrycie wszystkich poukrywanych ninja, gramy w teatrze. Przemierzamy statek widmo, jeździmy butem po wielkiej pustyni, pływamy statkiem po wielkim morzu, a nawet pod jego powierzchnią, bierzemy udział w ostatecznych próbach, moczymy się w gorących podniebnych źródłach, a nawet bierzemy udział w teleturnieju Shy Guyów i to w najmniej spodziewanym momencie. I każda z tych aktywności jest w jakiś sposób zaskakująca, świeża albo po prostu śmieszna, zaś wiele z nich wiąże się z dodatkowymi unikalnymi mechanikami. Na przykład podczas żeglugi po całkowicie otwartym dla nas wielkim morzu musimy nawigować w oparciu o mapę i zaznaczać na niej odkryte wyspy. A pomiędzy tymi wszystkimi aktywnościami mierzymy się z całym mnóstwem wszelkiego rodzaju łamigłówek, których jest tym więcej i tym dłuższego wymagają od nas zastanowienia, im dalej w grę.
I zważywszy na to całe gameplayowe bogactwo, które nie pozwala się przy Paper Mario nudzić ani na moment, tym bardziej nie kumam, czemu początek gry jest taki nijaki i zniechęcający do zabawy, jak gdyby twórcy sabotowali swoją własną grę. O ile jednak podróż przez ten bajkowy papierowy świat na każdym kroku czymś zaskakuje, o tyle w jeden jedyny element gry stosunkowo szybko wkrada się powtarzalność. Mowa o walce. Na papierze, nomen omen, wszystko wygląda cacy. Oto natykając się w świecie gry na przeciwnika, zostajemy przeniesieni na specjalną arenę składającą się z czterech ruchomych pierścieni. Jako znajdujący się na środku Mario musimy tak przesuwać pierścienie, by przeciwnicy ustawieni byli w linii, dzięki czemu możemy skakać im po głowach lub w kwadracie, żeby wygodniej trzaskać ich młotem. Jeżeli uda nam się ustawić idealnie wszystkich przeciwników na arenie, dostaniemy bonus do obrażeń, zwiększany jeszcze dodatkowo, jeżeli w odpowiednim momencie będziemy naciskać przycisk ataku. Żeby nie było za łatwo, mamy na to wszystko ograniczony czas, choć w każdej chwili możemy sobie dodać kilkanaście sekund, płacąc złotymi monetami. W istocie jest to więc prosta, choć całkiem nawet sympatyczna łamigłówka i niestety dużo za prosta, jak na fakt, że towarzyszy nam przez całą grę. Bo już po kilku godzinach zabawy okazuje się, że nie będzie nowych broni zachęcających do ustawiania przeciwników w inne kształty, a tylko lepsze warianty butów i młota. Że nowi przeciwnicy wcale jakoś specjalnie nie różnią się od tych początkowych i że, no, robienie cały czas tego samego staje się w końcu zwyczajnie nudne. W moim przypadku efekt był więc taki, że od połowy gry zaczynałem unikać walki, omijając przeciwników szerokim łukiem, a wtedy, gdy nie było to możliwe, sięgałem często po pomoc toadów, częściowo rozwiązujących za mnie łamigłówkę. Powiewem świeżości są dopiero walki z bossami, w których zasady gry ulegają diametralnym zmianom. W środku koła znajduje się otóż nasz przeciwnik, a my musimy ustawić znajdujące się na pierścieniach strzałki tak, żeby Mario mógł do nimilca dotrzeć i go zaatakować, najlepiej zbierając po drodze jak najwięcej przydatnych gratów. Bossowie mają różne słabe punkty, ataki specjalne i fazy, więc choć na pierwszy rzut oka także te walki wyglądają podobnie, w istocie każda wymaga zastosowania innej taktyki, na którą najpierw trzeba oczywiście wpaść. Potyczki z bossami są znacznie ciekawsze, także ze względu na ich odczuwalnie wyższy poziom trudności, a niektóre z nich potrafią zająć nawet pół godziny. W końcu o ich sile stanowią sami oryginalni i raczej niespotykani w innych grach przeciwnicy, bo poza wielkimi i pełnymi detali figurkami origami jest tu też ot choćby pudełko z kredkami czy dziurkacz. Złego słowa nie sposób powiedzieć natomiast o oprawie. Każda postać, miejsce i obiekt w papierowej krainie wykonany jest, no, z papieru. Widzimy miejsca, w których klejone były arkusze, widzimy kawałki tektury czy wszelkie niedoskonałości tworzywa i wszystko to jest tak wiarygodne, choć jednocześnie bajkowe, że naprawdę łatwo uwierzyć, iż większość z tego, co widzimy na ekranie, faktycznie można by odtworzyć w formie papierowych makiet. Więc uciechą samą w sobie jest tu już przemierzanie papierowego świata, podziwianie kolejnych cudacznych papierowych konstrukcji i przyglądanie się najmniejszym ich detalom. I tylko szkoda, że koncept origami nie został jakoś rozwinięty i że na przykład gra nie każe nam czasem czegoś złożyć, czy choćby nie pokazuje nam, jak odtworzyć sobie samodzielnie konkretne figury. W mojej opinii to zmarnowany potencjał.
Więc tak właśnie wygląda Paper Mario The Origami King. Gra, po której nie spodziewałem się zupełnie nic, która początkowo nieco mnie wynudziła, a przy której przeżyłem ostatecznie dokładnie trzydzieści godzin naprawdę przyjemnej i zabawnej przygody. Mimo to, tak jak powiedziałem na samym początku tego filmu, nie poleciłbym jej nikomu, kto albo nie jest ultrafanem Mario, albo nie jest dzieckiem. A nawet pośród tych dwóch grup nowy Paper Mario nie trafi do każdego. No bo jestem pewien, że ci najwięksi ultrasi Mario będą The Origami King zawiedzeni, jako że w przeciwieństwie do najlepszych części serii, gra nie jest R P G-iem, a raczej czymś na kształt rozbudowanej przygodówki. Z kolei dla dzieci, szczególnie polskich, nieprzekraczalną barierą będzie pewnie język angielski, ale też fakt, że gra może być dla nich nieco przegadana. Nie mam więc cienia wątpliwości, że zwykli gracze, którym Mario jest zupełnie obojętny, nie mają czego w The Origami King szukać. Gra będzie dla nich po prostu z wszech miar nudna, zarówno jeżeli chodzi o gameplay, jak i w szczególności o fabułę. Ja jednak bawiłem się przy Paper Mario naprawdę dobrze. Grając w grę czułem się jak dziecko oglądające maraton swojej ulubionej kreskówki i co chwilę jak dziecko się śmiałem. No ale w końcu wiecie, ja jestem ultra fanem Mario i mam tak jakby około dziesięć lat. W sensie taki głupi jestem. Oh yeah, Mario time! Ej, zapomniałbym, muzyka w nowym Paper Mario tak ogólnie jest fantastyczna, ale utwór towarzyszący nam podczas walki to już sztos nad sztosy. Słuchajcie sami. No, to dajcie znać, co wy myślicie o Paper Mario. Ktoś już gra albo planuje zagrać, czy jednak nie lubicie Mario aż tak bardzo? Piszcie w komentarzach, a jeżeli podobał wam się ten film, koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!